Dobra, no aktualnie znajdujemy się w opuszczonej stacji kolejowej w pewnej mniejszej miejscowości. Udało nam się jakoś tutaj dostać, no tak trochę spontanicznie. Póki co nie mamy dość sprecyzowanej historii tego obiektu, może z czegoś się dowiemy, bo już na wstępie mamy trochę dokumentów. Ale tu widzę, że... Kuźwa. To? A, myślałem, że... Wszędzie pełno papierów. Co to jest? Nie wiem, jakaś szafka chyba.
Ale to sobie zrobimy w ten, nie? I później będziemy tam do...
No, spokojnie. Ale widzisz, jednak udało się jakoś dostać tutaj.
No.
No tutaj musiało być jakieś chyba główne wejście gdzieś musiało być i poczekalnia.
Tam, bo tu są drzwi z tej strony.
Tak, bo tutaj musiała być poczekalnia. Tutaj takie okno te, jak to w tych stacjach.
A tam dalej? Pełno papierów.
Patrz ile papierów, nie? Książki jakieś. Książka kontroli sanitarnej. Ale puste.
Może jakieś daty są tam.
No właśnie, tak próbuję coś znaleźć. 95. No stacja znajduje się na nieczynnej linii, przy nieczynnej linii kolejowej. Przy tej linii jest również dużo więcej takich podobnych obiektów. Linia ta, z tego co mi wiadomo, ma być reaktywowana znowu na nowo, ale co z tego wyjdzie, się okaże. No patrz, tutaj biurka poprzewracane.
No.
Tutaj też okna, ale tu kraty mamy. Zbytnio nie chcę.
Same papiery, nie?
No dużo tych dokumentów, nie? To jest właśnie błąd, że nikt o to nie zadbał.
95.
No mówię, tam też 95 był, czyli prawdopodobnie mogło to jeszcze funkcjonować w tym okresie.
To robimy piwnicę czy górę najpierw?
No obojętnie jak wolicie.
No piwnicę zrobimy z góry do dołu, zobaczymy z dołu do góry.
No. Jeszcze się zabije. <laughs> Stacja jak stacja, no. Trochę klimatyczna jest. Bo jesteśmy jak zazwyczaj w nocy.
Klimat to się teraz zaczyna, chłopie.
No, w piwnicy. O, tu jakieś też mamy jeszcze zakamarki. O kurwa.
Jest tam to?
Co jest? Tu też pełno dokumentów leży, ale co to tu mogło być?
Ale ciekawe, jak to tu wygląda.
Jakieś kuźwa, nie wiem co to jest za mechanizm. Nie wiem. Pełno kabli z tego odchodzi.
Nie no, może to węgla to był, nie wiadomo. Bo widzisz?
Ta, mogli tutaj węgiel zrzucać tym okienkiem, ale po cholerę to? Nie wiem.
Może jakaś maszyna, żeby ręcznie nie dźwigała.
Mega klimat. Czekaj, my tutaj byliśmy, nie? Byliście tutaj.
No,
O, nic tutaj nie ma ciekawego. No tutaj nas będą widzieć. Myśmy... Ale patrzcie, jeszcze tu zachował się jakiś żyrandol <laughs> nawet.
patrz, tam są drzwi zamknięte.
I piec kaflowy. No nie no, jak są... Może z drugiej strony to są... No tutaj już mamy rozebrany piec kaflowy.
Ja idę to
Aha.
Tutaj musiało być mieszkania, nie? Albo mieszkać ten tu.
Kurczę, nie.
Jeszcze strych mamy.
Idziemy? Chcesz iść pierwszy, Dawida?
Obojętnie, wszystko jedno.
Idźcie pierwsi. W takim miejscu najlepiej iść tyłem.
<laughs>
Z tego co wiem z horrorów.
O, ale strych klimatyczny wam powiem.
Kozaczek.
No niestety, no mamy pusty, ale mimo to klimatyczny. Jak to strych, no. Jesteśmy w środku już kolejnego już opuszczonego miejsca na naszej mapie. Jest to jakiś dom. Historii póki co wam żadnej nie przedstawimy, bo nie znamy takiej. Ale może w trakcie eksploracji uda nam się znaleźć jakieś dokumenty, które nam coś uświadomią, co mogło tutaj być. No. Już na wstępie mamy tutaj buty. To jakaś komórka albo schowek. Popatrzcie, jeszcze mamy łopaty. To jest trochę przypołowo, bo jesteśmy przy głównej drodze. No, ale patrzcie na ten piecyk, nie? Taki mały.
Hanysek.
Kurde. I co tu mamy? Jakieś leki?
No, na zaburzenia serca, napadowy. 20, 40. Nie pisze roku.
No właśnie tu gazety są rozłożone, nie? Tylko uważajcie, żeby nic nie rozbić, bo...
A na butelce nie pisze?
Tutaj będą... Czekaj. Odwrócimy to. Tutaj mamy 2003 rok, 4 sierpnia.
Ja pierdolę.
Co to jest?
Otwierasz do wina albo do piwa.
Ale tutaj musiała być jakaś kuchnia, ale strasznie już budynek, ale popatrzcie na to oświetlenie, nawet to nie jest typowo jak budynek mieszkalny, tylko no nie wiem, <laughs> jak w piwnicy. Ani tynku, ani nic, tylko takie gołe cegły. Może już to odpadło, no nie wiem. Pójdziemy do góry, nie? Ale tu się wszystko ugina po prostu.
O, no. To się trochę trze... O kurde, ale to jest miękkie wszystko.
No, miękkie jak cholera.
Uważajcie na to, to jest jakiś kurwa.
No to też jakiś musiało być pokój albo mieszkanie, ale patrzcie, jak dziwnie.
Jeszcze jest szopa do zwiedzenia. Ej, Kamila, Dawid, mamy jeszcze szopę do zwiedzenia. Gdzie? Tu na dole.
Tu w ogóle się wszystko ugina.
No naprawdę, nie? Nie, ej, rzeczywiście.
Co to tu?
Co?
Nic.
Słyszałeś?
Jakiś wazon czy coś.
Skąd? Maja, chodź, pokaż. Skąd? Słyszałeś?
Tu też musiało piec iść, bo widzicie, mamy ten komin, ale ktoś już go usunął.
No, to też był chadny sekret.
Nie no.
Kurwa, ja w te pajęczyny się wjebałem.
Ej, dawaj kurwa do góry. Dawaj tam jedna.
Ten budynek jest strasznie dziwnie skonstruowany.
No. Niewiele większe pozostałości
Nie wiem. On z zewnątrz wyglądał na większy po prostu.
No.
Nie wiem, dziwne. Dobra, ciśniemy. A już podłoga się sypie. Gnije wszystko. Patrz, jakie dziury, kurde, u góry.
Masz na oko dopiero
No i no, jakieś graffiti. Się całe sypie już pod dotykiem. Dobra.
Zawijamy?
No, zwijamy, nie? Kurde, ale patrzcie, jakie dziwne roślinność tutaj jest, jaka dziwna ten, nie? Jak jakimś kuźwa lesie.
Dobra, jeszcze zrobimy rzut z zewnątrz tego budynku, jak to się prezentuje. Pokażę wam mniej więcej. Tak, no wszędzie mamy kraty. Ale to jest chyba jakieś inne pomieszczenie. Widzicie, takie jedno pomieszczenie tylko. I tam mamy te chyba okienko.
Budujesz faszyzm przez nietolerancję.
Cela na...
Dobra.
Domy gdzie tu mają być?
No gdzieś tu w okolicy. Dobra, no to by było na tyle z tej stacji. Taki trochę krótszy materiał, mamy nadzieję, że wam się podobał mimo to. No i standardowo zostawcie tam jakąś subskrypcję, łapkę do góry albo na dół. Udostępnijcie. No i widzimy się w następnym materiale. Siema. O, już psy.